Cześć kochani moi mili, witajcie. Bohaterem dzisiejszego odcinka, jak już wiecie po tytule, jest Astra. I to nie byle jaka Astra, słuchajcie, bo brat był w 1985 roku na Węgrzech, gdzie, jak pisze, <laughs> zapuścił brodę i chyba dlatego te dwie żyletki jeszcze ocalały. Ale taki smaczek, słuchajcie, odkryłem, porządkując teraz mieszkanie. Astra, plastikowe pudełeczko. Słuchajcie, wyciągam dalej. Dwie natłuszczone żyletki. Mam nadzieję, że ostrość mi to złapie. Dwie natłuszczone żyletki. Jak widzicie. Obie nieużywane. Ale jeszcze jedna rzecz. Popatrzcie na to. Czy wy to widzicie? Tak, dokładnie po węgiersku, żeby osuszyć, nie wycierać, tak jak są te wskazówki w żyletkach współcześnie. Także eksport na Węgry. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Czym się będziemy golić. No totalny 85 rok, to ja miałem 7 lat, <laughs> także <laughs> słuchajcie. Brat mi przywiózł kolejkę i napoje w puszkach, pamiętam, wiśniowy, taki sok niegazowany. Maszynka Fatip Piccolo. Zdecydowałem się na Fatip Piccolo, bo ona przyjmie każdą żyletkę i po prostu dobrze mnie ogoli. Znam ją. Co wam mogę powiedzieć? Czemu nie Fatip Gentile w ładnym opakowaniu. Piękny slant, którego znacie, który mnie właśnie oczarował. Mam nadzieję, że tu ostrość złapie. Oczarował mnie tym pudełkiem, tym w ogóle zapakowaniem. To jest maszynka, Bardzo łagodna, tak zwany myziak. Czyli gdzieś tam ja wolę użyć słowa mało skuteczna. Z tymi blaszkami Isana Men. O, jak widać, ona już nie pójdzie, ona nie dogoli. Ona jest łagodna. Nie wiem jak z Barbero Professional, ale przypuszczam, że Fatip Gentle mógłby mieć problem. Do tego Gentle, żeby ogolił fajnie, bo zrobiłem taki błąd nowicjusza, słuchajcie, już go nawet miałem zamieścić w ogłoszeniach i sprzedać, bo mówię, kurde, nie goli, dopóki nie wsadziłem Fatera, słuchajcie. Ta maszynka wymaga takich żyletek jak Fater, takich żyletek jak Kai i wtedy goli bardzo fajnie i skutecznie. Do te żyletki tą się goliłem bardzo dobrze, choć niektórzy mówią, że nie wiem, skacze im ta blaszka, coś tam im robi. Tą się bardzo fajnie i sanką goliłem w R41 i jest film. Ta bardzo mi służyła po prostu w ikonie, Icon. Bardzo łagodnie mnie goliła, przyjemnie. Też jest film. Do Astry muszę wrócić, bo mówię, tak podeszłem trochę po dziadowsku, a dopiero potem mnie trochę olśniło. I no co, no łagodna, delikatna maszynka, taka mało skuteczna, jakbym powiedział. No to te ostrzejsze żyletki ja bym proponował osobiście, znaczy u mnie się taki schemat sprawdza, więc zanim przekreślimy maszynkę na dobre, że nas nie goli, to trzeba, kurde, troszkę poeksperymentować z tymi żyletkami moim zdaniem. A do takich maszynek jak Icon, no to te łagodne żyleteczki, to jest Icon, no według niektórych agresywna, według mnie, znaczy ja używam obu tych pojęć, tak? Agresywna, a bardzo skuteczna, tak? Bardzo skuteczna maszynka. Icon, bardzo dobrze goląca i po prostu do niej łagodne maszyny, do niej łagodne żyletki, żeby sobie nie zrobić krzywdy. A natomiast ja tego Fatip Piccolo to tak odbieram, że co by tu nie włożył, to on ogoli. Pewny, sprawdzony. I dlatego ta Astra.
Muszę właśnie, napsioczyłem na żyletkę. Na żyletkę właśnie Astrę tą nową. Może niepotrzebnie psioczyłem, tak? Może po prostu podrażniła mnie, bo była w Iconie, a trzeba ją było włożyć do czegoś łagodniejszego, do takiego na przykład Fatipa Gentile. Astra. Słuchajcie, zupełnie nowa. Odlepiłem, klej trzymał. Astra. Zobaczcie na ten napis, przepraszam, bo to jest z jednej strony, z drugiej mam teraz do góry nogami te napisy. Z tej strony. Widzicie to? Made in Czechosłowakia. Kurde, to już jest relikt. A z tej strony mamy Astra Superior Stainless Steel, klej widać. Zobaczcie, jeszcze raz wam odwrócę. Nie wiem, czy wtedy złapało ostrość. Aha, bo mam do góry nogami znów. Przepraszam, bo te napisy są tak na odwrót. Widzicie to? Kurde, Made in Czechosłowacja. Ja pierdziu. To się będzie działo. Mam radość z tego golenia, naprawdę. Radość i lubię takie smaczki znajdywać, słuchajcie. Ustawię sobie żyletkę. O właśnie, żebym miał na równi. Kurde, 85 rok, miałem 7 lat. Ja pierniczę. O, dobra, jest fajnie. Jeszcze się przyjrzę, bo ślepok jestem. Jest fajnie, trochę ją tu może w tą stronę cofnę. O, teraz jeszcze fajniej. Dobra, kochani, rozgadałem się. Zwilżę twarz. Co dalej? No nie mogłoby być innego jak słowackiej. Czeskiej już mamy, będzie słowackie, czechosłowackie. Barbus firmy Alpa i woda kolońska, którą dostałem od kolegi Marka, jak nasza Przemysławka. On wie, że lubię te kolońskie wody i kiedyś mi podarował. Także jeden z kolegów czekał na film, już się nie mógł doczekać tego filmu. Nie zapuszczam wody w umywalce, bo to schodzi ta woda. Albo może w sumie twarz zwilżę.
Kolega nie mógł się doczekać filmu i prosił o brzytwę. No przykro mi. Na razie brzytwy nie będzie. Ale tylko na razie, bo jeszcze będą w tym roku filmy z brzytwą. Bo ja jestem typowy brzytwiarz, który się goli maszynką. Taki żart w tym roku. Słuchajcie. Dobra. Pędzelek. A pędzelek z kolei podarował mi kolega, który miał sklep w Krakowie, już nieistniejący sklep. Golibroda, tak? Dobrze pamiętam. No w każdym razie HJM, rewelacyjny pędzelek z Niemiec. Barbusa kupiłem chyba, nie wiem, końcówka 2016 albo początek 2017. Jeszcze jest. Zapach ładny. Był kilka razy na filmach. Mój Boże, 2017, kiedy to było? We wrześniu 2016 roku kupiłem sobie pierwszego Wilkinsona, a później odnowiłem maszynkę po tacie, której popsuł się gwint. Na koniec końców została mi w palcach. Ale już to nieraz wspominałem na filmach. Później miałem tą z rączką Merkur 41 bodajże, z tą piękną, ozdobną rączką. Otwarty grzebień, replika Gillette. Chociaż to kiszka, nie replika Gilleta, bo nie było takich Gilletów. Może bardziej replika jakiegoś Apollo, ale też nie kojarzę. Wydaje mi się, że Merkur Progress jest zjechany z Apollo z lat 30., ten regulowany Progress. Dobrze, chyba dobrze nazwę wymieniam.
Merkur regulowany w każdym bądź razie. Ten z tą plastikową końcóweczką, z tym łebkiem na końcu. Tak coś mi się wydaje, że to jest Apollo. Dobra. Okej. A my tu mamy przepiękną Astrę. Słuchajcie, i nie mogę się tu zmieścić. Kurde, nijak, no. Będę pomstował. No, bo mi się trochę szarpła, ale idzie bardzo łagodnie.
Lassan nyílik a szerelmünk,
Słuchajcie, no 40-letnia żyletka.
mint egy óvatos növény, tengerparton hajladozva, szeszélyes árafájban. Összezárja szirmait, nem bízik még a napsütésben. Majd kinyújtja ágait, ha újra lágyan ring a tenger. Hogyha egyszer majd hazudni nem kell senkinek, tovább nem kell titkolni, hogy szeretlek.
Kinyílik a szerelmünk, elhagy minden rossz szokást, évezredeknek átöröklött szenvedések.
Goliłem się przedwczoraj do pracy. Oczywiście brzytwą.
Elmaradnak a viták, féltékenység, vádaskodások. Elmarad a fájdalom, marcangoló csatározások.
I miałem nosa, że do tego gentle nie wsadziłem, wiecie, bo ta Astra ewidentnie nie radzi sobie z moim Gillette zarostem. Ten Polsilver od wuja Retro, którym się goliłem, ewidentnie był lepszy.
Mój zarost nie należy do miękkiego. Raczej bym powiedział, że mój zarost tępi brzytwy. Dosłownie. I jest rzadki, bo jest go mało. Ale po prostu jest... To jest szczecina.
Fordul el a szívünk,
Taka fest.
mindig érdekes maradsz, meg nem unlak,
Trochę wody na czubeczku.
új vagy, ismeretlen szép világon.
Mydło się zastało. Nie pamiętam, kiedy ja je używałem ostatni raz.
Fölfedezlek, mint egy földrészt, minden tájadat bejárom.
Z 2 lata to mogło tu spokojnie poleżeć.
Reggel fölfedezlek minden
Jak byłem, bym musiał zobaczyć, kiedy ja byłem w Pradze po raz pierwszy, bo wtedy pamiętam, to mydło właśnie było użyte na filmie. Właśnie kolega mi też zwrócił uwagę, że ono nie jest czeskie, tylko jest słowackie. No i faktycznie. No ja poszedłem jak do czasów, gdy wszystko było czechosłowackie. Kurde. To ma magię, takie rzeczy mają magię. Czy właśnie brzytwa stara jak świat, czy tam z lat 50., 70., bo i takie przecież są brzytwy. Czy taka żyletka. Golę się dzięki bratu mojemu, Pawłowi, golę się historią.
Przydałoby się ogolić soluną z tą żyletką. Jak ktoś ma pożyczyć maszynkę Solunę, to wtedy z przyjemnością nakręcę drugi film. Będzie komplet. Trzeba trochę docisnąć, trochę siły użyć, bo nie zbiera. Bardzo delikatna. No musi się bidna namęczyć, bo u mnie to jakby kołki od zapałek ścinała.
Trzeba powiedzieć, że ten fatip jest bez udziwnień zrobiony. Tu gdzieś jeszcze. Fatip bez udziwnień jest zrobiony prawidłowo. Ten bynajmniej. Fajnie. Oczywiście w tych wszystkich osądach jestem subiektywny, nie obiektywny, bo zaraz mnie ktoś z innym zdaniem zjedzie pod filmem i zrobi mi super hejta. Znaczy nie no, odmienne zdanie możecie mieć. Nikogo nie wykreśliłem, nikogo nie zablokowałem. Zawsze zapraszam do dyskusji. Dwóch kolegów już to wykorzystało, napisało na Messenger. Albo gdzieś tam do Facebooka, na Facebooku, znaczy się do Facebooka, na Facebooku. Boziu, jakie to fajne. Lubię tą alfę. Ostatnio używałem tej klasyki 4, 7, 11, chyba dobrze mówię. Zawsze pierwsze te liczby mi się mylą. Nie no, nie pogadasz. Piękne, fajne golenie, kurde. W stylu lat 80. Niedźwiadki takie rzeczy lubią najbardziej. Trzymajcie się i do następnego filmu, który również będzie niebawem, bo ostatnio, jak zauważyliście, z tych swoich filmów co 10 dni przesiadłem się na filmy co 5 dni, bo coś idzie, a tym razem idzie już. Czy jeszcze nie idzie? W środę pójdzie paczka od kolegi Tomka Tomka i niebawem zobaczycie, co on tam wysłał. Super golenie. Ja jestem fajnie ogolony. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć. Hej.